Witamy sprzed Katedry Wawelskiej, gdzie trwają przygotowania do Orszaku Trzech Króli.
Narodowcy, no nie? Puszczali petardy, czy tam co, i jak to wiesz, w tych budynkach te ściany.
Umiem łapać.
Przywitać Jezusa. Spośród czterech pierwszych zwrotek aż trzy zaczynają się słowem witaj. Temu powitaniu towarzyszą nasze uczucia. Radość, że wyczekiwany Mesjasz od lat przybył na ziemię. Pokora i cześć oddawane Bogu, który przyszedł do nas w ludzkim ciele. Wiara i nadzieja, że nadchodzące zwycięstwo Zbawiciela nad grzechem stanie się faktem i zdumienie, że Bóg dwukrotnie się narodził.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów pytany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj, Dzieciąteczko żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodziło Tej nocy byś nas wyrwał z szarta mocy.
Ktoś się narodził tej nocy, tyś nas wyrwał z czarta mocy.
Do Orszaku Trzech Króli zaproszeni są wszyscy, wierzący i niewierzący. Każdy, kto szuka w swoim życiu odpowiedzi na najważniejsze pytania. My możemy być jak mędrcy, ujrzeć światło betlejemskiej gwiazdy, pójść za nią i odnaleźć prawdę i dobro, i piękno. Orszak nie maszeruje zawsze lub przeciwko czemuś, tylko idzie i zaprasza każdego bez wyjątku do odwiedzenia betlejemskiej stajenki. Przymierzyli do Betlejem, strona 12.
Przymierzyli do Betlejem
Pasterze, grają sobie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. O Boże, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. My go także Bogiem Spasą już znamy i z całego serca wszyscy kochamy. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Ludzie, ludzie, radość wielka! Kolenda, którą zaśpiewaliśmy, to jedna z najstarszych kolęd napisanych od razu po polsku. Jej twórcą lub redaktorem jest Jan Żabrzyc, autor polskich kolęd. W oryginale bardzo długi tytuł, a my dziś idziemy i śpiewamy, kolędujemy, bo kolenda z języka łacińskiego calendae oznacza rzeczy, które mają zostać ogłoszone.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze
Śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Pójdźmy też i my, pójdźmy też i my, przywitać Jezusa. Króla nad królami, króla nad królami, uwielbić Chrystusa.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają,
cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi,
anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
W Orszaku Trzech Jezusa Narodzonego, strona 9.
Jezusa Narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary nasze oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za słodką wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Okazja do wspólnego działania całych rodzin. Doskonała sposobność do tego, by razem z innymi, często nieznanymi ludźmi, zrobić coś dla innych. Nie tylko razem śpiewamy kolędy, ale też razem zbieramy pieniądze na cele charytatywne. Przez osobisty przykład pokazujemy też naszym dzieciom, jak radosne i otwarte jest chrześcijaństwo. Wolontariuszy, których widzimy wokół siebie, których spotykamy z puszkami, uśmiechajmy się do nich, dziękujmy im nie tylko tym, którzy zbierają pieniądze, ale tym, którzy niosą flagi, sztandary, nagłośnienie, wszystkim zaangażowanym. Dziękujmy swoim uśmiechem, życzliwością, a jeśli możemy też wspierać finansowo, to róbmy to hojnym sercem. Zbliżamy się coraz bliżej naszej betlejemskiej stajenki na rynku głównym. Ludzie, ludzie, radość wielka! Na ulicy są jasełka, więc jeszcze razem. Ludzie, ludzie, radość wielka!
Na ulicy są jasełka!
Jak co roku zachęcamy do wsparcia naszego współorganizatora orszaku, dzieła pomocy Świętego Ojca Pio, który pomaga około 1600 osobom bezdomnym i zagrożonym.
Tłumy z tyłu. Tramwaje.
Na ziemi, na ziemi, na ziemi. Księżcy świata monarchowie, gdzie to życie? Powiedz wieczna królowie, wreszcie minie świecie. Monarchowie aniołem tronu i perła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Monarchowie tronu i perła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Bądź cześć i chwała, która by nie ustała, jak Ojcu, tak i Jego Synowi i Świętemu Duchowi, w Trójcy Jedynemu. Ojcu, tak i Jego Synowi i Świętemu Duchowi, w Trójcy Jedynemu.
To?
Żony.
Nieskończony. Okryty chwałą, wiekami, a ciałem się stało.
I mieszkało między nami.
Chwałą, nad wiekami, a ciałem się stało i między nami.
Staliśmy się świadkami Jego Ewangelii. Za chwilę uczynimy to na tej scenie. A teraz wszyscy razem jeszcze raz przywitajmy się wielkimi, wielkimi brawami!
Brawo!
Mężczyźni brawami witają kobiety. Kobiety brawami witają mężczyzn. Znowu was robicie. Dzieci witają dorosłych brawami. A teraz wielkimi brawami witamy dzieci.
Brawo!
I wszyscy razem siebie nawzajem. Witaj, dzieciąteczko w żłobie.
My w Tobie.
Witaj, dzieciąteczko w żłobie.
Wyznajemy Boga w Tobie!
Witaj, dzieciąteczko w żłobie.
Wyznajemy Boga w Tobie!
I gdy się Chrystus rodzi, z wielką mocą, z wielką radością, entuzjazmem, wszyscy razem śpiewamy.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności, promień swej rodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Aniołowie się radują pod niebiosy, wyśpiewują Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.